Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Ciecik, a oto kolejny odcinek z gry Tomb Raider. Dobra, kontynuujemy sobie rozgrywką naszą piękną Larą Croft i staramy się odeprzeć ataki wrogów? Coś... I akurat żeś mnie trafił, no kto by pomyślał, że tak może być. Zdychaj żeż, dziękuję. Ała. Dupsko. No. Chyba przeładowuję, chyba zginąłem. Dobra, lecimy dalej. Zbieramy tu. Super. Mhm. Tam jesteście. Erererere. Karabin się przyda. Dobra. Ja się za bardzo odsłoniłem na atak. Pięknie. Kolejny punkt doświadczenia. Wpadł. Czy punkt umiejętności tak naprawdę. Strzał w głowę. Super. Serio, żeś to przetrwał jeszcze? Nie wierzę. Super. Tak, tak. Dobra. Sprawdzamy zwłoki, co tu się tak naprawdę stało. Mm. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu... Ale tu coś jest, no proszę bardzo, zapasy się chciały skryć. Łocie pieron. No. Poważnie, ile wy wytrzymujecie? Czy ja gdzieś tutaj mogę w razie czego wejść, podskoczyć? No właśnie. Dobra, podciągnij się, Laro. Dobra.
Poważnie. Nie wierzę, jakiego ja mam cela, jeszcze na padzie. Zdychasz. No nie wierzę, kuloodporna beczka. W dupsko dostał i dobre. No i przy okazji zdech. Dobra. Wiem, że trochę żech ich tu wybił. Okej. trzysta siedem materiałów do ulepszenia. No i super. Pytanie, jak ja się tam mogę dostać do góry? Tutaj. O.
Przez lata pojawiali się tu inni rozbitkowie, ale unikałem ich, a jeśli weszli mi w drogę, nie miałem litości. Teraz jednak wiem, że potrzebuję ludzi. Aby pójść naprzód, muszę w pełni kontrolować tę wyspę. Zbiorę więc małą grupę wiernych zwolenników. Muszą rozumieć władzę i potrzebę zorganizowania się. Ale co ważniejsze, muszą umieć bez wahania zabijać albo stosować przemoc. To będzie część ich życia tutaj. Będą potrzebowali struktury, celu i pracy. Ale kiedy wyspa będzie moja, odkryję tajemnicę burz.
No nieźle. Znów jakiś świr twierdzi, że jest Bogiem. I wybrańcem. Dobra. O, nogi połamane? Niekoniecznie. Właśnie, czy ja... A czy ja mogę tam w ogóle przejść? Czy ja zrobię bardziej takie... Koło? Chyba ja. Tak, koło? Tak, bardziej koło zrobię. No, fajnie, że można takie przewrotki robić.
Podejdźmy z innej strony! Do roboty!
Hehe. Dziękuję.
Nie mogę jej trafić! Musimy bronić wieży! Zatrzymać ją za wszelką cenę!
Ilu was tam jest?
Jak to? Ciągle żyje?
Zdechłeś? Ty też zdechłeś, jeszcze się sam podpalił, nieźle.
Czy nie mogę zejść na dół, czy mnie coś zaskoczy zaraz? Turbo mnóstwo przeciwników. Dobra, bo... No właśnie o tym mówiłem. Ach, co to zaś za goryl? Jason? Jason Voorhees?
No dobrze, skup się. Dasz radę.
Co jest? No chyba nie. Chyba ty. Dziękuję. Odpalaj się! Dziękuję. Ja chcę... Część broni, części broni ulepszaj, ulepszają twój arsenał. Szukaj ich w pojemnikach z surowcami oraz poległych wrogów. Czyli innymi słowy ci, którzy są jacyś turbo hardkorowi. Czy jakieś tam przejdę? Ja tędy mogę przejść ewentualnie. Liną do góry. Dobra, coś tu jest, coś tu jest prócz biegających szczurów? Tak jest. No i super. Zapasy się przydadzą. Tu i tu. Okej, czyli warto byłoby coś podpalić. Jeszcze wyżej muszę zejść, jeżeli chcę wejść na tamtą półkę. Na tamten zniszczony budynek, który tak naprawdę jest dla mnie zamknięty. Dobra, ja sobie może tam pochodnie podpalę. Dziękuję bardzo. Bo tam widziałem worek z materiałami i fajnie byłoby tą sieć po prostu spalić. Dobra, więc. Czy ja to mogę? Mogę. No i czas zejść na dół. czterysta czterdzieści jeden materiałów. No i super. czterysta pięćdziesiąt sześć. Aha. Wieża radiowa, super. Dobra, ale zanim ja pójdę tam, gdzie bym chciał, to najpierw tu. No właśnie, proszę, co by mnie ominęło.
A! O ciekawe, mogę nawet wracać te tędy. No super, dobrze wiedzieć. Dobra. Mm. Bąk. Jakiś dziennik Lary? Nie. Mm. Sprzęt. Ulepszamy łuk. Ukończono, ukończono. A, jeszcze jednej części mi, mi jest, jeszcze jedna część mi jest potrzebna. Dłuższy magazynek, stabilizator. Czy to będzie mi tak naprawdę potrzebne? Karabin. Mi karabin by się bardziej przydał. Przyspieszyłem przeładowanie. Dobra, na razie oszczędzamy jeszcze. Ale ja bym chciał punkty umiejętności wydać. Walka, ulepszenie, odporność na ból. Walcz dłużej dzięki zwiększonej odporności na obrażenia. To by się przydało. Oślepiaj wrogów piachem i kamieniami, przez co będą podatni na twoje ataki. Ogłuszaj wrogów dwoma szybkimi ciosami czekana. To chcę. Dziękuję. Możesz wytrzymać więcej obrażeń, zanim zginiesz. No i super. I odporność się przyda. No dobra. Jak tutaj dalej? O, tędy. Bąk, bąk. I ktoś przycina linę. I lecimy huśtaweczką na dół. Dobra, tu mi się puść. Łocie pierun. Jak ja mam się teraz tam... Właśnie.
No dobra. Do roboty.
Jest to w miarę stabilne. Można temu zaufać. Czy za chwilę to się zerwie? Coś czuję, że za chwilę będzie turboburza i mnie zwieje. Też tak może być. Mówiłem! No nie wiem, Laro, czy chciałabyś tam wpaść w dół. No nie gadaj, że jeszcze do góry. O, ładne widoki. Ta to ładnie zziemnięte już musi być. Wiem, że jakiś film był, że właśnie dwie laski na takiej wieży zostały uwięzione, bo im lina spadła czy coś takiego i nie umiały wezwać pomocy. A potem im się jakoś tą pomoc udało wezwać, tylko jedna zginęła i tak dalej, i tak dalej. O super. Coś czuję, że to będzie zaraz quick time event.
Jak ty teraz, dziołcha, zejdziesz? To jest dobre pytanie. Wejść pół biedy, gorzej zejść.
Alex?
Lara!
Widzę panel.
W porządku. Wieża powinna wzmocnić sygnał z nadajnika.
Przekręć kurby maksymalnie i dobre.
Okej.
Teraz odszukaj kanał ratunkowy i złap czysty sygnał, zanim nadasz S O S. Hej. Wszyscy tu trzymamy za ciebie kciuki, Elsie.
Dzięki.
Dostrój radio.
Proszę określić swoją sytuację i położenie, a następnie.
Mayday! Mayday! Tu Lara Croft z okrętu Endurance. Rozbiliśmy się na wyspie w Smoczym Trójkącie. Potrzebujemy pomocy i środków opatrunkowych. Odpowiedzcie, proszę! No dalej, zgłoś się.
Alfa Charlie, Alfa Charlie.
Mayday! Mayday! Tu Lara Croft z okrętu Endurance.
Tu maszyna N sto siedemdziesiąt siedem A. Szukamy was od kiedy odebraliśmy sygnał S O S z waszego okrętu. Traciliśmy nadzieję.
My też.
Znamy wasze położenie, ale przydałby się jakiś sygnał wizualny.
Dobrze, na pewno coś wymyślę.
Wystrzel flarę.
Niedługo ruszamy, bez odbioru.
<laughs> Lara Croft, jesteś moją bohaterką! <laughs> O wiesz, nawet Reyes się uśmiechnęła.
Dobra. Jakiś sygnał. Ognisko. Paliwo, płomienie.
Flara.
Powinno się udać.
Rozpalimy dup na fojer. Przynajmniej nie musiałem schodzić. Dobra, rozpal ognisko sygnałowe. Auć, nogi połamane.
O, tędy też można.
No shit, Sherlock. Ale mi się kamera źle... A, nie chcę takiej kamery.
Zbiorniki paliwa. No, muszę znaleźć sposób, żeby podpalić paliwo.
No, wreszcie. No, trzeba by... by... A, jest, mam pełny magazyn, tu już mam pełny ekwipunek. Tu nic nie znajdę, tu nic nie znajdę. Czy to jest taka bardzo... Wow. To widzę bardziej zamknięta lokacja? Tak. Z tego wychodzi, że tak. O. Krzesiwo.
No, proszę bardzo. Dobrze powiedziałem, dobrze powiedziałem. Krzesiwo.
To powinno załatwić sprawę.
Krzesiwo, przytrzymaj X, by zapalić pochodnie. Dobra. Pol się fojer. Oj, czuję, że będzie... Właśnie. No to już powinni zobaczyć, chociaż wątpię.
Jest!
I kto by pomyślał, że nagle anomalia pogodowa będzie? Nikt nie ucieknie. Lara, ja bym radził mm, kryptonim spadaj! Ja to... Super, też to muszę omijać. O kurno, wow! Nie jest ślizga. Auć. A, jeszcze w druty kolczaste. A! Dwa. Auć. No proszę bardzo, jeszcze silnik leci. Spoko, Lara, ale za to dostałaś w cholera dużo expa. Spoko, wykupiłem ci ten, odporność na ból. Coś nie powinna tak dostawać po dupie.
Pilot. Muszę się do niego dostać.
Znajdź gór, drogę powrotną do górskiej wioski. Nie ma problemu, znajdziemy. No, dobrze wiedzieć. Łopla! Ojoj, to raczej nie wygląda zbyt dobrze. Tak, akurat jej się udało chwycić równowagę. No kto by pomyślał. Mhm, tak. Jeruna! Te pościgi, te wybuchy! Auć. No cóż, szybka podróż zaliczona.
Co? Co do cholery? Zostaw mnie!
Aha. Super.
Laro, jesteś tam?
Te drogi mamy zmusić go do odsłonięcia się. Dziękuję. O, szkoda gościa. No tak to jest, jak są świry z sekty. No, jeszcze strzały. Nieźle. E, tu słyszę radio, ale tak niekoniecznie mogę je odebrać. Hopla. O, proszę bardzo. Sioczek. I za chwilę kolejny punkt doświadczenia będzie. No i proszę bardzo, ognisko przy okazji.
Nie mogę przestać o tym myśleć. Burza, która pojawiła się znikąd, z czystego nieba i strąciła samolot. Nie, nie, to nie jest racjonalne. Wiesz, że to nie jest racjonalne, Laro. Musi istnieć jakieś wytłumaczenie. Po prostu jeszcze nie wiem jakie. Musiałam zrobić coś źle, przegapić coś ważnego. Powinna była obserwować niebo, wybrać inne miejsce do lądowania. Byłam nieostrożna. A teraz oni nie żyją.
Nie byłaś nieostrożna. Znajdź dwadzieścia pięć procent wszystkich dokumentów. Super. Nie, że nie byłaś nieostrożna, tylko po prostu tutaj mamy nadprzyrodzone
Laro! Co się do diabła stało?
Ta burza nadeszła znikąd.
zdolności paranormalne i tak dalej.
Chmury po prostu otoczyły samolot.
I zrobiły boom.
Laro, posłuchaj. Widziałem stąd spadający samolot, więc pewnie jesteś niedaleko. Wracaj cała i zdrowa.
Dobrze.
Już?
Ruszam.
O mnie pójść, dziękuję bardzo. Spotkaj się z Rotem. Ulala. Skrzyneczka. Co jest grane? No biegnij, żeś wziął. No super! No i super. No go nie gada, że z C K M-u do mnie napieprzają. O, lina. Można? Można.
Ach, Holender jasny. Za bardzo żech się zastanawiał. No dobra, Laro, dobra, spoko, tu już tą sekwencję znamy. No nie wierzę, serio. Znowu. Dobra, trzeba tu przejść chyba na karabin. Dobra, dawaj jeszcze raz. Wszyscy? Wszyscy. No i teraz można było bez problemu to ogarnąć.
Musi być jakaś droga lądowa.
Dobra. Hmm. Dobra, czyli miejscowy tu mogę z drugiej strony przejść. O, proszę bardzo. Tu hopla. Dziękuję bardzo. I fajnie. O, kto by pomyślał, że coś takiego tu będzie. Dobra, hopla. Dobrze, żeś nie spadła i se twarzy nie rozwaliła. Dobra, tu jest Max. Czy ja mogę ją puścić? O. Aha. W jaki sposób tam się dostać? Chyba tamtędy tylko. Dobra, jeszcze raz to zrobimy.
Dobra, chyć się tego, wspinaj się tu. Opla, do góry, dziękuję. Bąk tu. Ała! Dobra. Chyba trzeba to zesmolić. Ale chwilę, bo tu jest coś takiego, co by mnie mogło zachęcić do eksplorowania? Nie, tu nic nie ma. Uniki w wodzie. To byłoby już chyba przegięcie, jeżeli by Lara potrafiła coś takiego zrobić. O. Jak ja się tam dostanę? Chyba tak nie bardzo. Ale tu nawet nie skoczę. No dobra. Szkoda. Chciałem tą skrzyneczkę wziąć, ale niestety jej nie wezmę. Opla. Chyć się. Dziękuję. Okej, widzę, że się gra zapisała. Tutaj będę kończyć. Dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia. Bajo!